Jest z nami pani Anna Sas-Adamczyk, kobieta detektyw. Nie możemy pokazać, jak wygląda, dlatego że jak wiecie, ktoś jest detektywem, poza Krzysztofem Rutkowskim, to warto by było, żeby był anonimowy, bo wtedy jest skuteczny w swojej pracy. Tylko Krzysiek może się pokazywać. I będziemy rozmawiać nadal w tematyce takiej około kobiecej. Będziemy teraz rozmawiać, czy nie tylko kobiecej, bo mężczyźni też mają te problemy, jak skutecznie wykryć zdradę. I ja przed chwilą to rozmawialiśmy, że dla mnie takim szokiem było, że bo mi się zawsze wydawało, że detektyw to rozwiązuje sprawy kryminalne, a głównie jest to obyczajówka i najczęściej właśnie są to sprawy matrymonialne.
To prawda. Większość firm zajmuje się głównie sprawami okołorozwodowymi. Są oczywiście takie, które jakby bardziej sprawami gospodarczymi, sprawdzaniem firm i tak dalej, ale według, znaczy przynajmniej moja firma, to jakby gro spraw to są sprawy zdrady, nie tylko okołorozwodowe, bo nie zawsze tutaj mamy do czynienia z małżeństwem. Ludzie, którzy żyją w partnerstwie, też chcieliby wiedzieć, czy są oszukiwani i w takich sprawach również pomagamy.
Mhm. Mhm. Czy na takiej wstępnej rozmowie, kiedy przychodzi ktoś, kto podejrzewa, że jest zdradzany, też jest jakaś taka wstępna weryfikacja, czy to nie jest ktoś lekko zaburzony, bo też zdaję sobie sprawę, że muszą być tacy, którzy przesadliwie wierzą, że ktoś ich zdradza, a to jest nieprawda. Czy to też to podczas takiej rozmowy może wyjść, że słuchaj, no może jednak to problem jest z tobą.
Doświadczenie nam podpowiada, ale nie zawsze jesteśmy w stanie zweryfikować pod tym względem, ale to i tak później wyjdzie. Podczas obserwacji to zawsze wychodzi, tak? Czy rzeczywiście coś jest. Zresztą to też troszeczkę wychodzi podczas przepytywania osoby, która nam zleca sprawę, dlatego że są pewne symptomy, które są identyczne. To jest jak spod sztancy po prostu.
No dobra, no to jest jakieś takie ABC kobiety zdradzanej, no.
Ludzie... Tak, nie tylko kobiety, nie tylko.
To jakie są takie, no ale co mężczyźni, jakie są takie sygnały, które są wspólny mianownik, o, wszystkich zdrad.
Wspólnym mianownikiem na pewno jest ukrywanie telefonu. Czyli tak, po pierwsze zabezpieczenie, pomimo tego, że wcześniej go nie było, i chodzenie z tym telefonem niemalże wszędzie, nawet do toalety i pod prysznic.
Mhm.
No widzisz, właśnie to jest, ja do toalety zawsze chodzę z prysznicem.
Z
Z prysznicem.
Z telefonem, bo to jest moja prasówka wtedy.
telefonem. Pod prysznic też?
Nie, tam nie, tam nie. Tam.
No właśnie.
Nie, no telefon generalnie leży w dzień i jakby my z żoną znamy swoje hasło do telefonu, więc jakby nie jest to problem.
Wanną
Nigdy nie sprawdzam, ale znam. Więc jakby to nie ma tego problemu.
Nie no, pójść do toalety bez telefonu, no to trzeba coś czytać
Po co? Tak.
To nie ma po co iść, tak?
przecież, nie?
Okej, rozumiem.
Nie no. Ja nie wierzę, że pani nie chodzi bez telefonu do toalety poważnie. To jest stracony czas wtedy.
Chodzę bez telefonu.
Kurczę.
A można wtedy pomedytować, porozmyślać. Dobrze, czyli tak, pilnowanie telefonu. Co jeszcze powinno zwrócić naszą uwagę?
Na pewno to, że partner nie potrafi wyliczyć się z godzin. Czyli jeżeli dotychczas, tak, dotychczas wracał grzecznie o 17, czy też partnerka, bo ja tutaj nie chcę jakby
Gubi mu te coś.
Oczywiście, tak.
Generalizować, tak.
generalizować w żadnym wypadku. Więc jeżeli dotychczas wracał o 17 z pracy grzecznie, a nagle się okazuje, że ma konferencję, że później musi iść na spotkanie biznesowe już po godzinach pracy lub jakiekolwiek inne tłumaczenie, to powinno już, znaczy ja nie mówię, że od razu należy
Mhm.
Mhm.
podejrzewać zdradę, no bo umówmy
Oczywiście.
Tak.
się, że nieraz...
Raz się spóźnił, zdrada.
Czasem tak się zdarza, prawda? Tak.
Nie, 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 tak nie, ale
O! Ja mnie kopnąłeś.
W końcu tę stopę puściłem.
<laughs> Tak, puścił.
tak, ale z drugiej strony są też takie przypadki, które mnie najbardziej zadziwiają, że przez na przykład, to chyba był rekord, 28 lat kobieta żyła w związku małżeńskim i ona kompletnie nic nie wiedziała o swoim mężu. Jak ja ją zapytałam, i to umówmy się, że jakby są jakieś standardowe pytania, które ja zadaję podczas już podpisywania umowy, ale no nie na wszystko jestem w stanie wpaść i nie przestanę być zaskakiwana, tak myślę.
Tak.
Więc już w trakcie obserwacji którejś tam, kiedy ja zapytałam, czy mąż jest w domu, ona powiedziała, że nie, wyjechał, a wcześniej o tym nie mówiła, że ma wyjechać. Ja mówię, ale gdzie wyjechał? Nie wiem.
No bo już tak długo zostało, że sobie już ufają.
Więc po prostu jak to...
28 lat.
Tak, to już nie zdradzi.
Ale to więc skąd pani wie, że wyjechał? No bo zabrał jakieś tam, nie wiem, walizkę czy torbę większą, więc wiem, że wyjechał. I nie wie pani gdzie? Nie.
Nie, wziął tylko koleżankę z pracy i pojechali, no to raczej...
Nie. I jak zaczęłam ją dopytywać, to się okazało, że nie wiem, powiedzmy pół roku wcześniej, jak wrócił, to poinformował, że przez ostatnie 3 miesiące był w Acapulco. I ona jakby przyjmowała to jako jakąś normę.
Okej.
Nie dziwiło jej to w ogóle. Ona ogólnie żyła z nim całkiem, znaczy no wiadomo, relacje różnie tam przebiegały, ale nie podejrzewała go o zdrady nigdy, pomimo tego, co mówię w tej chwili.
Ale w końcu wynajęła, tak? Detektywa.
Tak.
Tak. Czyli przyszedł moment.
Zazwyczaj to się ta decyzja zapada, kiedy dzieci są już dorosłe lub zaczynają tam, nie wiem, wykształcone już wychodzą z domu. To takie starsze małżeństwa wtedy dopiero jakby...
Oczywiście.
No człowiek ma odwagę, żeby rodzice są odchowane i mogę zawalczyć o siebie wtedy.
Tak, tak, dokładnie tak.
Bo zazwyczaj kobieta, częściej pewnie statystycznie, jest w stanie dużo przecierpieć w imię rodziny.
Dla dobra dzieci, tak.
A dobra dzieci.
W ten sposób sobie to tłumaczę, że mężczyźni też tak robią, że dla dobra dzieci nie będziemy się rozstawać.
Sądzę, że tłumaczą, tak. Tak.
A ja w tej chwili wyrażę swoje prywatne zdanie. Nie można zrobić nic gorszego dzieciom niż życie w kłamstwie przez, nie wiem, nawet 18 lat,
Tak.
Mhm.
bo hipokryzją jest myślenie, że dzieci tego nie widzą i nie wiedzą, co się dzieje między rodzicami.
Oczywiście.
Widzą, widzą. I potem gdzieś te schematy są powielane.
Ale oczywiście.
Dobra, zróbmy taką jakby krok po kroku. Ja podejrzewam, że Czarek mnie zdradza z Kacprem.
Tak jest.
Przychodzę do ciebie, Mówię ci, podpisujemy umowę, ty robisz ze mną wywiad i jakby wiem, mam podejrzenie z kim. Od czego się zaczyna wasza praca? Od obserwacji.
Tak, jak wygląda wywiad?
Jak to wygląda od początku?
Po prostu, po kolei.
Znaczy przede wszystkim, znaczy tak, pierwsza rzecz to zawsze to, co powiedziałeś, trzeba zawsze podpisać umowę z detektywem. Obligatoryjnie, za każdym razem i uczulam na to, przeczytać tę umowę, zanim się ją podpisze, żeby później nie było niespodzianek.
A co to są za niespodzianki, tak z ciekawości?
Właśnie, co tam się może znaleźć takiego niespodziewanego?
Kwota to jest przede wszystkim pewnie duża niespodzianka?
Znaczy, akurat w moim przypadku to jest tak, że ja umawiam się na konkretną kwotę za konkretną liczbę godzin. Więc ta liczba godzin jest wpisana do umowy i ta kwota również jest wpisana do umowy i ta kwota jest płatna z góry.
Mhm.
Więc klient jakby wie, na co ma się przygotować.
Czy możemy chociaż widełki powiedzieć cenowe między złotówka a 2 miliony na przykład?
W tej chwili taka standardowa umowa
Za takiego czarka na przykład.
Takiego wąsacza.
to jest 30 godzin, 8,5 tysiąca brutto.
8,5 tysiąca brutto.
I te 30 godzin zazwyczaj wystarcza ci do tego, żeby...
Zazwyczaj, ale nie zawsze. Więc tutaj jakby jest dalszy ciąg. Jeżeli wiemy dużo, czyli
Ale wtedy po 30 godzinach mówisz, słuchaj, już wykonałem swoją pracę, ale nadal nie wiemy.
tak,
Bo to, sprawdziliśmy to, ale nadal ty masz jakieś podejrzenie, że coś jeszcze może być, tylko potrzebujesz więcej czasu.
to zawsze klient decyduje, czy kontynuujemy, czy nie. Czy to dla niego...
Hmm?
Bardzo często konsultuje się z prawnikiem, który również wyraża swoje zdanie, czy tego materiału, który mamy, wystarczy, albo jeżeli nie mamy nic, a ja w dalszym ciągu uważam, że jednak coś jest, a umówmy się, to też jak To jest tak, że jak ktoś do mnie dzwoni, to ja jestem w stanie na 99% właśnie po tych symptomach, które zawsze się, to jest powielane, jestem w stanie stwierdzić, że tak, do czegoś dochodzi, tylko chodzi o to, żeby to
Wystarczy czy nie? Masz doświadczenie, więc czujesz pewne rzeczy. No dobra,
A czy poza
wykryć.
czyli...
telefonami i poza tym, że zmienił godziny pracy, czyli teraz już nie wraca o 17, tylko wraca o 21, jaki jeszcze symptom jest taki bardzo popularny?
No.
Bo w sumie telefon i te godziny pracy to jest takie, że no to każdy wpadnie na to, że faktycznie to jest taki symptom.
Ja kiedyś słyszałem, że podobno jakieś prezenty jak się pojawiają, które wcześniej się nie pojawiały.
A jaki jest...
Na przykład, że kwiaty, że taka
O,
Też.
nadmierna jakaś taka...
Znaczy,
warto to mówić, nie dawajmy kwiatów kobiecie.
Nie, że nagle nie dawał i nagle zaczął dawać, zrobił się taki bardzo...
To zawsze nigdy nie wiadomo.
tak, dlatego, że ma wyrzuty sumienia.
Tak.
To jest bardzo częste, ale nie zawsze tak jest.
Mhm.
Bardzo często jest tak, że osoby, które zdradzają, nie zamierzają zmieniać status quo. Jednym słowem, im wcale nie zależy na tym, żeby wyjść z małżeństwa.
Żeby trwać w tym. Tak, bo żona pierze gacie, a tamta
Tak, żeby wychowuje
A kochanka
zajmuje się...
dzieci, tak, jest wizerunkowo to w jakiś tam sposób wśród rodziny i znajomych dobrze wygląda, że ma się rodzinę, że ma się żonę, że ma się dzieci i tak dalej, i tak dalej, wszystko co z tym związane.
koszulę, jeszcze ktoś od krawatów i mam. Mhm.
A drugim torem idzie sobie, powiedzmy, kochanka czy kochanek i tak ma zostać.
I okłamywane są dwie osoby.
Nie tylko dwie.
Partner i kochanek, nie?
Kochanka często wie, chyba nie.
Nie tylko dwie.
Ale kochanka na przykład też jest mamiona tym, że tak, za chwilę odejdę i to jest, żyjemy w takim jakichś takich kleszczach po prostu.
Jak oglądam seriale...
Tego nigdy nie wiemy, bo my nigdy nie wiemy, co partner mówi tej drugiej stronie, czyli co jej naobiecywał,
Mhm.
w jakiej bańce ją trzyma, tak? Być może ona w ogóle nie wie, że tutaj jest rodzina i żona i dzieci.
A czy w takim razie zdarzyło się, że kochanka wynajęła detektywa i okazało się, że ma żonę?
Tak.
No to jest taki plot twist dosyć...
Znaczy, częściej kochanka wynajmuje detektywa po to, żeby upewnić się, czy nie ma jeszcze jednej kochanki.
No na pewno.
Że na te żony to one się zgadzają
Aha, czyli że o żonie wie?
No bo wiemy, że zdradza.
zazwyczaj. Tak.
To
No tak.
To jest zadziwiające.
czemu miałby nas nie zdradzać, tak?
Dokładnie.
Skoro wiemy już...
To jest zadziwiające. Ja miałam...
No dobra, ale wróćmy do tej obserwacji. Zaczynamy tak. Ja Czarka, chcę jego śledzić, że on... Wiem, podejrzewam, że z Kacprem.
Tak, a z telefonem wychodzę.
Z telefonem wychodzi. No i jakby podpisujemy umowę, dogadujemy się na kwotę, ja płacę z góry i od poniedziałku godzina bije, minuta bije, zaczynasz swoją pracę.
Nie,
Na początku dostajesz
Od czego?
nie. W moim przypadku nie.
telefon ode mnie.
Ja umawiam się z tobą kiedy. I dlatego też istotne jest, czy znasz jego rozkład dnia, czy nie bardzo. Czyli jeżeli mąż czy partnerzy mieszkają razem w dalszym ciągu lub też cokolwiek ich łączy, to są w stanie pewne rzeczy przewidzieć, są w stanie mi wykluczyć pewne godziny, więc ja nie muszę stać od godziny 7 rano, podczas gdy ty pracujesz w tym momencie lub śpisz, prawda?
Śpię, albo pracuję.
Tylko zaczynamy powiedzmy od 15, bo wtedy wiadomo, że na pewno wyjdziesz z pracy.
Tak.
Zdarza się, że można wyjść sobie z pracy podczas, tak? Czyli o 12 i wtedy musimy się wstrzelić. Więc ja z tobą rozmawiam i z tobą ustalam po to właśnie, żeby nie siedzieć bezczynnie po 12 godzin, co nieraz jest nieuniknione.
Rozumiem.
Ale jeżeli jesteśmy w stanie się w jakiś sposób wstrzelić i przewidzieć, to jest to lepsze i dla mnie, bo ja bardzo nie lubię siedzieć po 12 godzin w minus 20 w samochodzie, a dla ciebie jest to korzystne finansowo.
Masz silną klimatyzację.
No dobra, no i bo wtedy ci
Nie można włączyć klimatyzacji, bo wtedy silnik pracuje.
No tak, ale taką mieć klimatyzację.
widać, bo masz być niezauważony. Rozumiem, że robisz zdjęcia też pewnie podczas tego, bo to musi być dowód, że nie opowiesz komuś, że...
Też, tak. Nie, nie, nie. To też jest jakby troszeczkę nie do końca.
No.
Dlatego, że detektyw jest zobligowany prawem do sporządzenia raportu i jest to raport z tego, co detektyw zobaczył, czyli detektyw jest świadkiem, bezstronnym świadkiem.
Jak masz legitymację detektywistyczną, twoje sprawozdanie jest dowodem w sądzie, że tylko widziałeś.
Więc tak naprawdę... Tak, więc tak naprawdę te zdjęcia nie są potrzebne.
Aha.
One są oczywiście bardzo dobrym dodatkiem na potwierdzenie tego, co ja mówię.
Mhm.
Też, żeby na przykład zamawiający uwierzył, bo jednak zawsze każdy ma taką chęć, że a może jednak nie.
Też. Ludzie są wzrokowcami też i chcą widzieć.
Tak.
No jasne, że tak.
Nieraz jest tak, że proszę mi, że najważniejsze nie jest to, żeby zdobyć dowody, które posłużą później w sądzie, tylko niech pani mi się dowie, jak się nazywa kochanka mojego męża.
Lubię patrzeć.
Ale po co to pani? Albo jak ona wygląda, ale po co to pani? To jest w ogóle niepotrzebne. Dla sądu to nie ma żadnego znaczenia, z kim pani mąż panią zdradza.
No tak.
Kompletnie.
Ale dla człowieka ma ogromne znaczenie.
Czy jest ładniejsza, starsza, młodsza, wyższa, grubsza.
Ale dla człowieka ma... Tak, tak. To prawda.
Mówił, że nie lubię blondynek. Zawsze mi tak mówił.
Właśnie. Co ciekawe, to te kochanki są zazwyczaj bardzo podobne do żon.
No bo to jest ten sam gust po prostu.
Oczywiście. Więc to nie jest tak, że jak facet czy tam kobieta, bo mówię, nie generalizujmy.
Ale czyli w drugą stronę tak samo, że kobiety zdradzają z takimi samymi.
Tak.
Oj, muszę uważać na wąsaczy.
Tak, bardzo tak.
Częściej twoimi klientami są mężczyźni czy kobiety?
Musisz uważać na wąsaczy.
Częściej moimi klientami są kobiety, ale prawdopodobnie właśnie dlatego, że jestem kobietą i mają jakąś taką większą otwartość. Co nie oznacza, że znowu to powiem, że mężczyźni zdradzają częściej, ponieważ mam kolegów, u których w firmach jest jakby to całkowicie na odwrót, czyli jest więcej mężczyzn klientów. Więc nie generalizujmy, po raz kolejny mówię.
A czasami jest tak, że na przykład ktoś wie, że jest zdradzany, bo już ma jakieś dowody, a tylko po prostu wynajmuje ciebie tylko po to, żeby zdobyć te dowody dla sądu.
Mhm.
To też się pewnie też często zdarza, że jakby my wiemy już, że mamy oczywiste dowody, przesłanki, no ale potrzebujemy czegoś na papierze, żeby wygrać sprawę rozwodową na swoją korzyść.
Tak, tak, sądy tego wymagają w tej chwili, to jest niemalże konieczne, żeby takie dowody zdobyć i dobrze jest, żeby to były dowody właśnie od detektywów, którzy, tak jak mówię, są świadkami bezstronnymi. Czyli zawsze będzie tak, że rodzina, znajomi, czyli osoby, które mogą ewentualnie potwierdzić w sądzie, no te zeznania będą mniej warte niż ten raport detektywistyczny, czy też zeznanie detektywa.
Dobra, więc takie przesłanie jakieś dla naszych widzów, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, jeżeli mają jakieś podejrzenia, tkwią w jakichś związkach długo dla dzieci czy coś, co powinni zrobić w pierwszym kroku? Żeby zostawić widzów z jakimś takim czymś, żeby musieli nad tym pomyśleć.
Bo wychodzimy z założenia, że detektyw to jest ostateczność, prawda?
No właśnie nie. No właśnie nie.
Nie, czyli to jest już pierwszy schodek. Okej.
To trzeba bardzo uważać, dlatego że ja miałam na przykład taki przypadek, że pani, to już absurd absurdów, podpisała ze mną umowę, po czym umówiłyśmy się na pierwszą obserwację za 2 dni, a ona dzień później wysłała za mężem, nie wiem, chyba siostry, czy tam brata i znajomych, i znajomą, czy 2 samochody pojechały. Więc i nie powiedziała nam o tym, i my jak zaczęliśmy obserwację 2 dni później, to ten mąż normalnie na nas czekał. Więc wszystko było zepsute od razu, na dzień dobry. No i po co wtedy jakby...
Czyli trzeba zrobić teraz pauzę, przeczekać.
Tak, bo jednak śledzić trzeba sprytnie, nie rzucając się w oczy, żeby ktoś nie podejrzewał.
Tak, to po pierwsze.
Wiadomo, że pewnie nikt z nas się zazwyczaj nie ogląda na ulicy, nie spodziewamy się tego, ale osoba zdradzająca może gdzieś czasem rozglądać się.
Zdradzająca.
Nawet nie chodzi o detektywa, tylko czy jak wchodzisz do domu do kochanki, czy nie idzie jakiś twój sąsiad, jakiś znajomy, wiesz, no, możesz
Na przykład.
Oczywiście, tak.
spotkać, wiesz, ja Pamiętam, miałem kolegę, który też pracował w detektywistyce, aczkolwiek on był informatykiem i właśnie gdzieś tam się włamywał, różne rzeczy, odzyskiwał dane, ale pracował właśnie w biurze u Krzysztofa Rutkowskiego w Łodzi i on opowiadał, że właśnie niektórzy na przykład chodzą do kina i zawsze się spóźniają z tymi kochankami, że film już się zaczął, a potem chodź wyjdziemy wcześniej,
Mhm. Mhm.
Mhm.
żeby nie chodzić w tłumie, żeby zawsze gdzieś rozkminiasz tak, żeby jak najmniej ludzi cię z nią widziało, więc tacy
Ale są takie, oczywiście, wykorzystują takie metody.
Bardzo mądre, dałeś teraz dużo dobrych rad.
ludzie... Bo i tacy ludzie są bardziej czujni niż my, którzy nie popełniamy. Ja jak idę z żoną po ulicy, się nie zastanawiam, czy ktoś nas widzi, no bo to jest moja żona.
Mhm.
Ale gdybym szedł z czarkiem,
Dokładnie.
To już byśmy musieli się odwracać.
to już by się odwracać.
A jakbyśmy zobaczyli kogoś w płaszczu i z lupą, oj, to byśmy musieli uciekać.
Albo idź za mną 2 metry, tak? Nie będę się do ciebie przyznawał.
I właśnie, detektyw właśnie, nie jesteście w płaszczu z melonikiem, z lupą,
No to
Co
lornetką.
chyba właśnie wtedy byśmy na siebie zwracali, tak?
powinniście być. Moim zdaniem powinniście być, bo to jest kultura.
No właśnie.
<laughs>
Dobrze.
Masz coś na sumieniu, jak rozumiem.
Nie, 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 żartuję, ale to byłoby dosyć zabawne, że bo my mamy ten obraz Sherlocka Holmesa, prawda?
Tak.
A tak naprawdę nikt tak nie chodził.
Gorzej, gorzej. My mamy obraz detektywów z filmów w telewizorze.
Kojak, W11.
Nie, gorzej. Tych film... O tym mówię.
A oni się przebierali?
Jest taki serial detektywi,
Nie.
Tak.
Malanowski and Partners.
Który takie absurdy tam pokazuje, a ludzie w to wierzą niestety. Wierzą w to, że my możemy podsłuchiwać, czego nie możemy robić.
No tak.
Myślą, że możemy wejść do kogoś, że możemy wejść do domu, założyć podsłuchy, założyć kamery i
Trzeba mieć zgodę sądu na takie rzeczy, żeby podsłuchiwać.
Właśnie, tak.
bezkarnie później wykorzystywać te materiały. To jest bzdura. Nie wolno nam tego robić.
A dobrze, że o tym
Nie wolno robić.
Musimy działać w granicach
Bardzo dobrze o tym powiedzieliśmy.
powiedzieliśmy w sumie. Bo ja myślałem, że tak wolno w sumie, bo
prawa.
Dzisiaj mieliśmy przyjemność gościć Annę Sas-Adamczyk, prywatnego detektywa, więc słuchajcie, jeżeli naprawdę macie jakieś podejrzenia, no to warto znaleźć kogoś, kto profesjonalnie się tym zajmie i dowiecie się, czy tak, czy nie.
oglądam to. Tak.
Dziękujemy bardzo, a teraz oddajemy głos.